Cześć wszystkim. Na wstępie powiem wam, że ze mną jest Shanxi.
Siema.
Osoba, która w ostatnim okresie dostała bardzo duży hejt ode mnie i moich widzów. Generalnie drama nasza skończyła się szóstego sierpnia, a jej części są ciągnięte do dzisiaj przez innych ludzi. Możecie sobie dawać dislike, jednak pamiętajcie, że to powiększa moje zasięgi, tak więc no trochę bez sensu to będzie wasze te takie gadanie, że dislike'i, o ten kokos, yy, to ten co kopiuje. I film ten nie jest żadną odpowiedzią, znaczy jest, ale jak wam powiedzieć, nie ma w sobie tego, żeby ciągnąć dalej tą dramę. E, tak ja tak, oczywiście tak nazwałem w cudzysłowie. E, od razu mówię, że to nie ma na celu nikogo obrazić, tylko to jest po prostu odpowiedź na to wszystkie zarzuty, które ostatnio na mnie spłynęły. I film podzielę teraz na kilka części, na części cztery dokładnie. Więc zacznijmy od pierwszej. <clears throat> Shanxi kontra Kokos. Czyli walka na moja i Shanxiego o to, kto tak naprawdę y, jest, ma rację. Czyli tutaj taka podstawowa drama. Mm. Generalnie tutaj sprawa wyglądała tak, jak ja e, mówię, że zauważyłem, że Shanxi e, zaczął, tak jak powiedzieć, w cudzysłowie kopiować moje rzeczy i je przerabiać na swoje. E, te, te, tak naprawdę do tej dramy zmusiło mnie tylko kopiowanie tego ziemniaka, który on mi zro- który on wziął ode mnie i po prostu go bezczelnie skopiował. Ale to już było, już nie ma tego, Shanxi pousuwał, więc już niczego takiego tego nie było, e, tego filmu. E, Shanxi teraz e, możesz się odezwać.
Dobra, jak już, jak już ta drama był, weszła na jak już Kokos to nagrał, bo ja o tym już mi mówił dwa dni, co się na początku śmiałem z tego i pokazywałem to Konorpowi i się śmialiśmy trochę z tego. Ale jak już ta drama była, to postanowiłem się w sumie pogodzić, bo po co ta drama by się ciągnęła. I niektórzy ode mnie podobno Kokosa wyzywali i oni od Kokosa.
Po prostu zrobiliśmy z siebie taki zwierzyniec, który ze sobą się napindalał i tyle.
Dokładnie.
Tak, e, teraz...
Po prostu to było pierdolenie i tyle.
Tak, no i teraz moja kolej, e, że przypominam, że tej dramy już nie ma. Jeszcze raz przypominam. E, inaczej nie rozmawiałbym tutaj też z Shanxim, nie? I nasze spory już są zakończone. Shanxiego przestańcie hejtować za to, co zrobił. Każdy popełnia błędy, nawet ja. No i tyle. Przejdźmy teraz do drugiej części, czyli e, Siema Mappers i Haxon kontra Kokos, bo to też była drama, która była na ostatnich dniach i do dzisiaj się ciągnie. W sensie nie drama, tak nazwałem to po prostu w cudzysłowie, Haxon. E, I za chwilę do tego przejdę. <clears throat> E, nie będę krytykować tutaj, bo Siemy, bo Siema wiem, że robił to for fun, nie robił tego, on robi po prostu dla widowni swojej, żeby jakoś ich zachęcić, tak jak ja was zachęcam robieniem filmu z mappingu. Eee, Ale zajmę się tak Haxonem, bo Haxon chamsko się zachował w ostatnim okresie. Wykorzystał tą sytuację, że byłem tak z Siemą i jakby to powiedzieć, się wtrącił w to i zaczął robić fi- dwa filmy, zrobił o mnie dwa filmy. Eee, jeden tam robił o Kercyzjonie, ale do Kercyzjonu przejdziemy za chwilę. I zrobił jeszcze film, bo napisałem na ogłoszeniach, że mamy dramę, ale ja to wziąłem w cudzysłów, czyli dałem temu swoją własną nazwę, żeby Haxon po prostu się do mnie nie przyczepił. Ale on zrobił nawet film o tym, że niby ja mamy dramę, yy, Kokos mamy dramę i tak dalej. Eee, słabe trochę, Haxon, zachowanie z twojej strony.
Po, powiedział jeszcze, że o, potnie się mydłem w płynie, ale to pewnie robił ze śmiechu, żeby...
Mm. Tak. Ale to jest tak, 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 tak. Ale też powiedział do mnie, że napisał też do mnie chamsko, że dziękuję mi za wyświetlenia. I też faktycznie przez te ostatnie dni mu suby mocno skoczyły przez tą dramę.
No ma ponad trzysta, jeszcze u mnie się reklamował, ale już mu pozwoliłem.
Tak, a... tak, Haxon nawet nagrywał filmy na ludzi, którzy się reklamują, jak sam to robi, ale to tam mniejsza z tym.
Ale
Eee, tak.
hipokryzja trochę, choć ja lubię go, ale trochę hipokryzja.
Tak, ty tak jak mnie nazywa hipokrytą, to sam on nim też jest. E, tak więc no, <clears throat> śmiesznie trochę. E, I teraz trochę odpowiem na zarzuty Siemy i Haxona, dlaczego nie usunąłem tego filmu z Shanksim. Odpowiedź jest prosta. Nie dla kasy, bo jeszcze nie mam zarabiania na YouTubie, ale po prostu dla godzin, żeby właśnie móc mieć to zarabianie. I tak jeszcze mi brakuje dwóch i pół tysiąca godzin, tak więc to jeszcze trochę czasu potrwa. E, dlatego no, zostawiłem to w miejscu, żeby, jakby powiedzieć, dobiło mi trochę tych godzin, nie? Drama jest już nieaktualna, pamiętajcie, nie ma już nic. A o dramie informuję, że jest nieaktualna w tytule filmu, w opisie i w przypiętym komentarzu. No, ach, jejku. <clears throat> Teraz część trzecia, e, czyli Czajnik i Powstanie Warszawskie. Generalnie sprawa jest taka, że wczoraj Czajnik nagrał na mnie film, że niby ja kopiuję filmy, a sam później oskarżam kogoś innego, że kopiuje ode mnie. Czajnik, zamiast się do, ze mną dogadać, to wszystko wypuściłeś na YouTube'a, naprawdę, to było chamskie zachowanie, dostałem tyle wyzwisk, do których przyjdę później, ale no. Przyprułeś się do mnie, że niby skopiowałem ci film, tak? Przyprułeś się, że niby ja jestem tym kopiarzem, yy, że ten... W sumie to faktycznie wygląda, jakbym ci skopiował ten film, jednak ja tego nie zrobiłem, bo ja nawet nie wiedziałem o istnieniu tego filmu, dowiedziałem się kilka dni, czy nawet tydzień po tym, kiedy e, już ten film był wypuszczony. To jest po prostu jeden zwykły przypadek. Nikt, jakby powiedzieć, nie brałem niczego z, mm, z innych tych źródeł. Prócz Wikipedii, prócz, yy, no tak, prócz Wikipedii. A jedyne aplikacje, które miałem uruchomione, to był PaintNet i Windows Movie Maker, co potwierdzi wam Shanksy, bo siedział wtedy na kanale i widział, jak robiłem.
Tak, widziałem, on to robił i udostępniał ek- swój ekran całego komputera, a nie okno. Czyli nie, że PaintNeta, że on może coś sprawdzać, tylko że jak na przykład wchodzi na Google'a, to widać, że on wchodzi i widzimy.
Tak, przy tym był też również Aiko, bo patrzył. E, dalej też powiem wam tak. Mm, Eee, Trunks, e, tego, Czajnik zarzucił mi, że ja niby wziąłem sobie mojego muzykę z jego filmu. Jednak gdy zobaczymy sobie w Le Grande Finale Illyra, to w dziewiątej minucie i którejś tam sekundzie również jest ta muzyka. A ja akurat, że tego dnia sobie obejrzałem Le Grande Finale i mi się ta muzyka spodoba. A więc napisałem do Illyra i tu macie nawet dowód, jaka to muzyka w dziewięć jedenaście. Mamy Le Grande Finale. A Illyra, czy ty serio myślisz, że pamiętam muzyczki, które użyłem rok temu? Oczywiście, że tak. No i wysłał mi ją. To ja nie wiem naprawdę, o co są te zarzuty, e, skoro ja tego nie zrobiłem, ja nie wziąłem tej muzyki, zresztą nawet jak tam później analizowałem to wczoraj, to tam nie pisało nawet, jaka to jest muzyka. E, tak więc no nie miałem nawet skąd ją wziąć, ale to już tam mniejsza. Fabuła została wymyślona przeze mnie i tylko przeze mnie. Nie, nie korzystałem z żadnych źródeł YouTube'owych, tylko Wikipedia tak naprawdę, żeby dowiedzieć się o paru rzeczach. E, a mapę Warszawy odrysowałem z Google Mapsa. To tyle tak naprawdę. <laughs> E, dalej. E, no tak, teraz Shanksy coś powie.
To ogólnie jak e, Czajnik wrzucił ten film i jak można spojrzeć na film e, Czajnika, ten co ma ponad sto tysięcy wyświetleń, ten co ma Kokosa, to widać, jakby to było zżyna od Czajnika. Ale w zasadzie oba filmy mają jedną taką samą rzecz, że chodzi odnośnie Polski, jakby wygrała. Ja sam takie coś też mam na kanale, tylko to jest kompletnie inaczej zrobione, ale też. I jak się robi filmy, że Polska coś wygrywa, to, to najczęściej się robi to pod wyświetlenia, że na przykład Wielka Polska czy coś. I że, jak, i że to wygląda, że Czajnik, że od Czajnika wziął, ale to też może być przypadek. Nie ma ani Czajnik potwierdzenia, że skopiował od niego, ani nie ma kogoś potwierdzenia, że on nie skopiował od niego. I to tyle, co chciałem powiedzieć o tym.
To tylko jest przypadek tak naprawdę i tyle. I Shanksy sobie też nie życzy, żebyś używał jego wizerunku do filmów Shining, że niby go bronisz, bo to jest po prostu film gówno, który nie ma dowodów na to, że ja faktycznie to zrobiłem.
Nie, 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 chodzi o to, że ja nie chcę, aby, może mnie używać, ale nie chcę, aby mnie dodawali do, do tego już.
W sensie, że do tej dramy. No.
Tak, ja mam jej dość, ja mam ją gdzieś, fajnie się ogląda, ale mam to gdzieś.
Oboje jesteśmy już tym zmęczeni, że dostajemy oskarżenia, znaczy ja, że ja dostaję oskarżenia, że niby ja coś zrobiłem, jak nie macie nawet do tego zasranych dowodów.
Ja, ja dostaję wyzwiska, po nie wiem, sto wyzwisk, ktoś pisze mi ciągle spami. Ja mam ja X D.
Mm. I teraz przejdziemy trochę do Kercezjonu, czyli część czwarta. Kercezjon, jak już niektórzy z was wiedzą, rozpadł się po półtorarocznej, po półtorej rocznym okresie istnienia. I, e, jakby to powiedzieć, mm, stał się tak przez, według mojej opinii oczywiście, przez naszą głupotę, przez głupotę głównej czwórki, która tak naprawdę tam była aktywna, czyli mnie, Matea, Atrusa i Mechma. Eee, Pff, jakby powiedzieć, każdy może mieć swoją opinię na temat, kto ją go zniszczył i ja nikomu nie zabronię, tak samo jak trochę przesadziłem z tym serduszkowaniem komentarza, że zniszczyć Matea. Ja zaserduszkowałem ten komentarz jedynie za to, że Mateo mia- ma zapłacić i to ja to po prostu za to dlatego tak zaserduszkowałem. Ale to jest już moja opinia, co ja serduszkuję i tak dalej. Faktycznie osoba, która to napisała, przesadziła trochę, że mamy go zniszczyć. Bo ja nie chcę niszczyć Matea. Ja to jest spoko ziomek, yy, kumplowaliśmy się dłuż, dłuższy czas, ale jego zachowanie ostatnio też było trochę takie chamskie ze względu na to, że on mm, zrobił e, dość chamską rzecz, a mianowicie kiedy on chciał odejść od YouTube'a w, to było maju, bo miał tam bardzo słabe przyrosty, to ja byłem jedną z tych wielu osób, która go błagała, żeby tego nie robił. A dzisiaj, kiedy ja akurat chciałem sobie wrzucić e, D L M dla for funu, takiego, żeby sprawdzić, czy ludzie by chcieli tego, że miałbym odejść, to oczywiście Mateo wziął, że chce mojego odejścia. I to może się sobie sprawdzić w ankiecie, nawet jeżeli Mateo po tym filmie to odznaczy i poprzemieni, to ja mam dalej S S A, więc jeżeli ktoś by chciał, to ja mogę podrzucić S S A na P W danej osoby.
I przypomnę jeszcze, że Kokos mu pomagał wbijać na jednym chyba z live'ów dwa K, ma dwa K, bo ja wtedy byłem na jednym z live'ów.
Tak, tak. Tak, tam dziesięć subów mówiło bodajże wtedy. <clears throat> E, I teraz...
Tak. To, co zrobił, było chamskie.
Tak, i też odpowiem teraz na zarzuty Matea wobec Kercyzjonu, czyli że Slawonik dostał zasłużonego dlatego, że siedział w nim od początku. Był nawet dłużej od ciebie, Mateo. I dlatego dostał zasłużonego. Nie, że za aktywność, że mówi, że Słowacja miał dwa tysiące wiadomości więcej. Nie, po prostu Slawonik był dłużej w Kercyzjonie i dlatego dostał zasłużonego. Nie flexowałem się Danzigiem. Dlatego, że mówiłem o nim ludziom, którzy uważali, że niby nie jesteśmy duzi. Ja po prostu dodawałem go do tej yy, opcji, że niby jesteśmy duzi. I tyle, naprawdę. A co do tego, że niby Danzig nie wiedział. Ja naprawdę nie wiem, jak da... Pamiętam, że z Danzigiem pisałem i mówił, że pamiętał o teamie, bo chciałem się zapytać, czy nie chce opuścić. A on mówił, że zostaje. I tyle. Nie wiem. I o e, e, seksie. Tak, seksie. Tak, nie będę tego, tego. Gadali prawie wszyscy. Poza sytuacją, ale tą, którą wymieniłeś na tym społeczności. Mateo, jesteś bardzo niemiły, bo wymieniłeś tylko tą sytuację. A czat Kercyzjonu był aktywny od maja do końca sierpnia, co jest bardzo niemiłe, bo tam były takie wiadomości prawie że codziennie i od prawie każdej osoby. Więc mać. I od Fuchmenów oczywiście wyzywałem ciebie wcześniej. Eee, bo wychodziłeś z grupy i się denerwowałeś na tak dalej. <clears throat> I teraz z tym, że nie wbiłem ci na premierę. I znowu zwalasz na mnie, Mateo. Naprawdę, znowu na mnie zwalasz. Ja ci napisałem, że ja wracałem autem i wtedy nie mogłem. Nawet sam przytaknąłeś mi na P W, że dobrze, spoko. Okej, ale że inni nie wbili. No tak, inni nie wbili, ale to już proszę kierować się z tą spiną do innych, bo e, to nie ja byłem. I z tym kodeksem K R C. To wszyscy go wymyślili, bo pamiętam, że wbiliśmy tą zasadę, jak Fidrek dawał S S-y Shanksiemu z grupy Kercyzjonu. Został ostrzeżony, a y, tą zasadę daliśmy, y, że będziemy za to wyrzucać. I nawet Shanks ci po wam potwierdzi, że dawał Fidrek mu S S-y.
Tak, dawałem, mogłem dać dowody, ale mi konto wyłączyli i nie mam jak to zrobić.
Tak, stare konto temu Shanksiemu usunęli. Więc ten.
Tak, przez ludzi, co zgłaszali.
Tak. I a to z sercem to już wytłumaczyłem wam.
I teraz powiem wam e, tak. Zacytuję wam teraz wyzwiska, które dostałem od Matea, bo według niego niby to ja zawiniłem. Więc tutaj macie teraz jeden z momentów, e, kilka dni temu. Jak mnie zwyzywał. I ja niby mówiłem, nazwałem go Fochmanem, to chyba było tego więcej, ale to dodałem jedną rzecz, bo nie chce mi się szukać, bo wiem, że tego jest na pewno więcej na grupie Karcyzjanu. Z. E, uwaga, to jest teraz będzie zacenzurowane. Chuj. I zjeb. Mateo. Naprawdę. Bardzo ładnie. Ale dobra, idziemy dalej. Podsumowując cały film. <clears throat> Ludzie bez jakichkolwiek dowodów rzucili się na mnie jak na mięso. Jak zwierzęta na po prostu na zwykłe mięso. Dostawałem sporo wiadomości na Discordzie i YouTubie. Typu: twoja stara też jest gównem. Hmm, bardzo ładnie, panie Jakunek Ademami. Ciekawe, czy co twoi rodzice sądzą o tym, co robisz w internecie. Hm. I usuń kanał. Hmm. Bardzo ładnie. No, tu nos Thanosa. E, nie ma tu pokazane, kto to był? Nie, nie ma. Dobra, nie będę na razie, później mi się może przypomni, kto to był. E, nos Thanosa, który jeszcze sobie wsadził kartę do niku, ale to tam już olać, kartce już nie ma. <clears throat> Jotka. I tutaj Pigon, który całe życie lizał dupę ma dużym maperom, żeby dostać się do dużych teamów. A potem, kiedy jest taka okazja, to pisze, że jebi Jotka, czyli jechać kokosa. Albo, mm, e, że ja jestem po prostu zjebem. Proszę bardzo. Plus jeden. Tak.
I chciałbym dodać odnośnie Pigeona jedną rzecz, bo on tam się chwalił, że do niego tam weszła Sani, Janisław i ktoś tam. Ja się dopytałem i, i mówił Janisław, że mu się jego bale podobają. Ja się go zapytałem, czy, mm, o, czy naprawdę, no i z czego co wiem, to po prostu ta, to wygląda tak, że to powiedział, aby maper się nie zamknął, aby rozwijał się dalej.
No. I ogólnie Pigon to taki Pigon to taki Acencjusz, to cały czas spamił, hashtag Pigon do K R C, Pigon do K R C, hashtag Pigon do W Z M.
Więc to nie jest prawda. A jak tak.
I on tak robił.
Ja, ja sam miałem raz tak kartę, ale ja to miałem szczerze dla beki.
Tak, ale on tak miał w ogóle cały czas spamił, to już mnie po prostu denerwowało. Ale najśmieszniejsze jest to, że kiedy Pigeon miał dramę z Siema Mapersem, to ja go obroniłem, ja obroniłem Pigeon, napisałem, żeby Siema Mapers zostawił mojego gołębia z, spod domu. Ale no widać, że Pigeon to jest taki zdradliwy gnój i tyle.
A ja też chcę powiedzieć, że jest jedna różnica pomiędzy tym Pigeon i jego, i to, że się podoba Janisławowi, a tym, że na przykład mój kanał się podoba Fakopejowi. Bo jak z Fakopejem gadałem, to mówił, że mu się podoba mój kanał.
No. A więc ten, ja to nawet potwierdzę, bo chyba byłem nawet przy tym. A nawet jeśli to chyba pisaliście wtedy, to... Uh,
Też pisaliśmy. Też mam dowody, jeśli wbijcie do mnie, to tam poszukajcie na przykład w filmach, bo od dwóch miesięcy mnie subskrybuję tam filmy. Na przykład w A E trzy odcinku chyba Nowa Era jest, czekajcie, zaraz wejdę i zacytuję co Konor.
tak jest. Ale tak naprawdę to weź ty tam poszukaj, a w takim razie tych więcej takich wyzwisk było naprawdę więcej. Ja nie będę tego szukał, bo tego na pewno jest więcej. Wy se sami możecie to popatrzeć, jak to jest teraz poszło na społeczne. Na moim Discordzie jest tego sporo. Przez takich ludzi właśnie mapping upada, bo to jest bez, bez jakichkolwiek, jakby powiedzieć, e, dowodów rzucają się na mnie i tak dalej, nie?
O, zna- znalazłem, e, gdzie Fakowej pisze PogChamp super odcinek. Albo na przykład, tak, a na przykład taki Lechicjan Mapping mówi, że ja od niego skradłem oczy.
No właśnie.
I to nie skradłem, tylko inny jakiś mapper, co miał bardzo podobną flagę do Włoch, wysłał to, ja się zapytałem, czy mogę ich użyć, a on mówi, że okej, możesz ich używać.
Ale tutaj już nie będziemy do tego wracać, bo to są też części tej dramy, które miałem z Shanksim. I nie, nie, i fakowy, my ciebie tutaj nie wplątujemy w to, tylko...
Albo... Nie, nie, broń Boże.
Broń Boże, my cię tu nie wplątujemy, tylko cytujemy to, co było z Pigonem. I właśnie, nie wiem ile to moja przerwa, bo mówiłem, że przerwę będę mieć.
Tak.
Nie wiem ile ona potrwa. Dzień, tydzień, miesiąc czy rok. Ale ona będzie do tego czasu, kiedy ludzie wreszcie zrozumieją, że oskarżają mnie niewłaściwie, bez jakichkolwiek dowodów, że... Na przykład mi mów, mówię teraz o tych bez dowodu, że mówię na przykład o filmie Czajnika. Zostałem zwyzywany totalnie po tym wszystkim. Eee, I tyle. Tak więc co? Pamiętajcie, każdy popełnia błędy. Nawet ja, Shanksy też, wszyscy popełniają błędy. I zawsze można dać komuś drugą szansę, nie? No właśnie. Więc co? Dziękuję za odpowiedź. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Dobranoc. Pa, pa.